Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony PateX i jak zawsze zapraszam was na kolejny odcinek z naszej serii z gry Atomic Heart. W poprzednim odcinku mieliśmy miłą niespodziankę, ponieważ spotkaliśmy osobę, którą widzieliśmy na początku gry, a dokładnie babcię Zinię, która pomogła nam dostać się do wieży bodajże Ognu, jeśli nie mylę. Dzięki czemu odblokowaliśmy sobie przejście, którym będziemy się kierować tak jak mamy cel, czyli do stacji Lesnaja. Więc co, na początku może sobie jeszcze zobaczymy jakieś ulepszenia, czy coś mamy.
Co zatem wybieracie, majorze?
Okej, jakieś ulepszenia. Tak, broń żadnej nie możemy zrobić. To nasza nowa broń właśnie od babci Ziny, czyli Dominator. Okej. Jeśli chodzi o amunicję, na razie chyba stoimy całkiem znośnie.
Co zatem wybieracie, majorze?
Jeszcze sprawdźmy, ile mamy polimerów, neuropolimerów. 85 neuropolimerów, czyli moglibyśmy spokojnie nowego. To zdrowie jest przetwarzane na energię. Można to zainstalować, przyda się. Broń na pewno. I w sumie tyle. No to co? Lecimy do stacji Lesnaja. Tędy, tak? Udać się tam na dół. Tutaj raczej wydaje się spokojniej już. Bo nie. Nas widzi serio? O, za... Oj, oj, oj. Oj. Dobra. Dobra. Jeszcze mamy tego, co strzela w nas tymi granatami takimi. Dobra, zabity. Amunicji jeszcze mamy. Dlaczego mamy chyba dużo do Makarowa? No, Makarowa mamy sporo całkiem. Okej, to może tylko Makarowa sobie postrzelamy sobie. Są jakieś chatki. Jest. Coś słychać. A? Okej, co mamy w środku? Robotów nie widać. Chyba wszystko. A, tu jeszcze beczka. O, amunicja Makarowa, świetnie. Ojej.
W ogóle widzę, że się nie zainteresowali nami w ogóle. Moglibyśmy użyć tego pojazdu? Szkoda, ale to by ciekawe było. Dobra, czyli mamy zejść jeszcze niżej. To co, to lecimy sobie na dół. Pola. Coś na tych polach chodzi, jakiś kotów. Bardziej spokojnie się wydaje. O, ta droga. Główna, ale spokojna dosyć. Tych. Nas nie widział, ciekawe. Dobra. Okej. Tego wyłączymy. Ten wygląda, jakby się chciał podnieść. Tak, no i podniósł. Dobra. Zabity. Bardziej, no powiedzmy, że tak właśnie było, ale bardziej unicestwiony brzmi lepiej. W ogóle to jesteśmy jakiś granat czy coś. Temat, nie wiem co to było, ale tak jak granat jakiś. Udajemy dalej w dół. Jak rozumiem, tą ścieżką dalej mamy się kierować. Ten sobie możemy zeskoczyć? Chyba tak. Okej, jeszcze niżej. Całkiem spora teren tutaj, ale jest stacja, już widać tą stację. Naja. Okej, okej. Dajemy się stacją. Stacją, co ja gadam, tą drogą, nie stacją. Zobaczcie za przejęzyczenie. Okej. Prowadzi, bo nas mamy prowadzić na stację, a tu mam w ogóle ten domek, możliwe, że to jest zapis. O. Okej. Myślałem, że z takiej wysokości to ci stanie, a to proszę. Okej. Wchodzimy do środka. Tak jest, jest zapis. Wiemy.
Zapisywanie danych.
Wygląda
Autoryzacja.
tutaj z naszymi. Kapsuła adrenaliny to była.
Rakiety. Te rakiety sobie możemy zostawić, są niepotrzebne nam, są duża kapsuła znowu. Tu jest amunicja do Makarowa, amunicja do tego, to sobie dodać. Do kałacha na razie nie potrzebujemy, bo nie mamy kałacha. Też do Makarowa. Dynamo, to sobie palić. Tego na razie też nie korzystamy z żadnych kartuszy. Myślę, że jednak na razie chyba ok. Dobra, to co, lecimy. Użyjmy sobie życie. W miarę spokojnie tu się wydaje, tak. Trochę za spokojnie. Na razie go zostawmy. Jest, no mleko za... Da jakoś wejść? Tak. Po prostu się nie da. Tutaj. Szafeczka. Wejść. Też nie możemy wejść. Okej. To jest jakiś jakby hotel? Tak wygląda. Hotel. Wygląda, ale czy tak jest? Ciężko powiedzieć. Chaty. Bardziej taki półeczkę, tylko kurczę. O, powiedzmy, że stoliczek. Nic. Mamy toalety. W toaletach nie mamy też nic. Tak, żeby dostać się tam. A, tamtą stroną, dobra. Hydrożel. Do hydrożelu to trzeba by... Po hydrożel. Hydrożel widziałem, że jest... A, ale weszliśmy do środka. Możemy też dostać się na górę, pewnie gdzie tam ten robot był cały. Kami. To co, może udamy się na górę. Zobaczymy.
O, ktoś przeżył.
O.
Myślałem, że nikogo tu nie zobaczę. Słuchajcie, musicie stąd uciekać.
Chciałbym, ale kto by wtedy posprzątał ten bałagan? Muszę tu na razie zostać.
Właśnie o tym samym myśleliśmy, czekając na pociąg. Dobrze, obyście mieli więcej szczęścia.
A i tylko tyle. Troszkę jakichś rzeczy do craftingu. Chyba wszystko. No dobra. Okej, to co? Idziemy do stacji. Dobra. Oj, udało się. Okej. Ruszamy do stacji.
Och, znaleźliśmy stację.
Boty.
Pociąg cały czas tu stoi. Musimy tylko usiąść i ruszamy.
Mam szczerą nadzieję, że nie napotkamy po drodze przeszkód.
Nie zapeszaj, łapo, bo jeszcze pocałujemy klamkę. Wszędzie leżą trupy. W ogóle nie spodziewali się robotów.
Nikt się nie spodziewał takiej agresji u robotów cywilnych.
Co ty nie powiesz? Też bym się nie spodziewał. Po brunatnej zarazie roboty wyciągnęły cały kraj z bagna. 10 lat później wszyscy byliśmy przekonani, że są pomocne i niezawodne.
To ogromna szkoda.
Chyba biegnie do nas. Dobra. W ogóle to widziałem zwłoki, z którymi możemy porozmawiać, więc zróbmy to.
Nie ma biletów! Kasa zamknięta!
Rany, przymknij się wreszcie!
To chyba przypadek szczątkowej pamięci polimerowej.
Czego on się już rusza?
Można przyjąć, że zawiera ona najważniejsze przeżycia ofiary.
No nie wiem. Raczej ostatnie wspomnienie. Nikt nie miałby takiego fioła na punkcie pracy. Co z młodymi pionierami? Facet na pewno jeździł na obozy jako dzieciak. Co z jego marzeniami? Z literaturą, historią?
Czy wy nie macie wielu miłych wspomnień?
Ech, nieważne. Jesteś tylko programem komputerowym.
No dobra, to co? Idziemy na górę. Do pociągu. Miejmy nadzieję, że naprawdę nic nas tutaj nie skoczy. Pociąg. O, wchodzimy. O, proszę bardzo, jak ekskluzyw.
Dzień dobry, towarzyszu. Witamy na pokładzie Wiru, unikatowego pociągu dużych prędkości i dumy systemu transportowego zakładu 3826.
Dobra.
Muszę natychmiast dotrzeć do WOGN-u.
Z przyjemnością w tym pomogę, towarzyszu. Obecne obciążenie linii kolejowej wynosi 0%. Możliwy natychmiastowy odjazd.
Na pewno nie zwariowałeś jak pozostałe roboty? Nie zamierzasz czasem rozbić pociągu i nas zabić?
Bezpieczeństwo pasażerów jest priorytetem każdego robotycznego pojazdu. Nasze algorytmy.
Widziałem już, co potrafią wasze algorytmy. Charles, czy jest na tej stacji kapsuła neuropolimerowa z instrukcją sterowania pociągiem? Mógłbyś sam go poprowadzić.
Niestety nie jest to punkt przesiadkowy. Nie znajdziemy więc takiej kapsuły.
O, żeż ty.
No dobra, no to co, lecimy.
Świetnie, ruszajmy.
Zakładam, że nabyliście bilet.
Bilet? Pojebało cię? Dookoła leżą same trupy. W całym zakładzie ogłoszono sytuację awaryjną. Odpalaj pociąg w tej chwili!
Zgodnie z przepisami ZSRR, darmowy przejazd przysługuje wyłącznie ciężarnym kobietom oraz niepełnosprawnym pasażerom. Nie wykrywam oznak ciąży. Proszę o zaświadczenie od lekarza ginekologa.
Ja ci pokażę oznaki ciąży, ty kupo złomu.
Jeśli macie niepełnosprawność umysłową, proszę o stosowne zaświadczenie.
Dobra, pierdol się.
Towarzyszu majorze, proszę zauważyć, że ten akurat Rafik nie jest samodzielnym robotem. Jest powiązany z wirem, a więc niszcząc go zniszczycie i pociąg.
No dobra. Posłuchaj, tumanie. Skąd właściwie mam wytrzasnąć ten twój bilet?
Bilety można kupić w najbliższej kasie biletowej. Dla pasażerów podróżujących z dziećmi obowiązują specjalne zniżki.
Ach, w jakiej kasie biletowej, tempaku? Kasy są zamknięte, wszyscy nie żyją. Nikt nie sprzedaje biletów.
Zgodnie z przepisami ZSRR darmowy przejazd przysługuje wyłącznie ciężarnym kobietom oraz niepełnosprawnym pasażerom.
A, ten robot się powtarza, widać. Problem.
Zamknij się już! Chyba szybciej doszedłbym z buta.
O, szukałem tego biletu.
Dobra, zabieram się stąd.
Znajdź bilet na trochę jest, no.
Cześć.
Co niby mam zrobić? Przeszukać każde ciało?
Sugeruję przesłuchać spolimeryzowane ofiary.
Kurwa, wolałbym tego nie robić.
Okej, zróbmy tego. Tego przesłuchajmy.
Nie ma biletów! Kasa zamknięta!
Muszę kupić bilet na pociąg.
Bilet? O czym wy do diabła gadacie? Wszędzie są oszalałe roboty! Pomocy! Zabiją mnie!
Już cię zabili, kolego. Wrzaski nic nie pomogą.
Muszę się ukryć, schować, sprowadzić na mnie roboty!
Przecież się ukrywasz, roboty cię tu nie znajdą. Powiesz mi, gdzie dostanę bilet?
Nie otwieram kasy! Roboty mnie zobaczą! Poproście kogoś, żeby wam dał swój. W końcu nie są imienne.
Dobra, czyli ten odpada. Tu mamy bliżej. Czyli tak, myślałem, oczywiście nie może być tak łatwo. Tak. Tak, nigdy nie łatwo. Okej, jeszcze ten czarny.
Dopiero się rozkręcam.
Oj, oj, oj. Walony. Szukajmy tego.
Nie mogę! Po prostu nie mogę się stąd wydostać, dosłownie!
Poruszają, tam się i tak nie ruszali.
Nie macie może zbędnego biletu, towarzyszu?
Biletu? Owszem, mam bilet, ale on nic wam nie da.
Jak to?
Bo cała ta stacja jest przeklęta, nie widzicie?
Użyłbym innego słowa. Ale nie chcę was niepokoić.
Nie ma innego wyjaśnienia. To przekleństwo, mówię wam. Najpierw zaspałem, potem zapomniałem dokumentów, potem pomyliłem godzinę odjazdu, no i prawie przegapiłem pociąg. A kiedy w końcu przyszedłem na peron minutę przed odjazdem, wszystko zamarło. Ta stacja jest przeklęta.
Może pomogę wam się pozbyć tego przeklętego biletu i zacofanych przesądów, towarzyszu?
A wiesz czego? Może zdejmiecie klątwę.
No, nie wiem.
No dobra, mamy bilet. Możemy wracać na pociąg. W sumie szybko poszło. Czego mi się wydaje, że coś tu się jeszcze odwali. Tak. Dziwnie mi tutaj spokojnie jest dosyć. Myślę, że zaraz coś się odwali do grubego. Ale zobaczymy, no. Zapyszajmy, nie zapyszajmy oczywiście. Dobra, dajmy mu ten bilet. Tam jeszcze jeden jest. Nie stworzyłem, ale tam jeszcze...
Dzień dobry, towarzyszu. Witamy na pokładzie Wiru, unikatowego pociągu dużych prędkości i dumy systemu transportowego zakładu 3826.
Okej.
Wypytajmy go jeszcze najpierw przed tym, że podglądamy.
To unikatowy pociąg, tak? Co w nim takiego wyjątkowego? Lata czy coś?
Rewolucyjny system transportowy kolei magnetycznej, opracowany przez inżynierów Czełomieja, pozwala pociągom dużych prędkości WIR osiągnąć nieprawdopodobne prędkości bez niedogodności dla pasażerów. WIR nierozerwalnie powiązany z siecią neuronową samodzielnie dostosowuje prędkość i harmonogram na podstawie liczby pasażerów w pociągach oraz poczekalniach. Po wprowadzeniu systemu Collective 2.0.
Wystarczy, już rozumiem. Nie mam na to czasu. Tu masz bilet. A teraz odpalaj silnik.
Bilet jest nieważny. Wasz pociąg odjechał 4 godziny temu. Proszę wymienić nieważny bilet w kasie biletowej.
Jaja sobie robisz? Nieważny? 4 godziny temu nikt tu nie żył. Cały dzień jeździsz pociągiem pełnym trupów? Odpalaj silnik, bo dostaniesz kopa prosto w ten blaszany tyłek.
Podróż z nieważnym biletem nie przystoi obywatelowi kraju Rad. Proszę wymienić nieważny bilet w kasie biletowej.
Udław się tym nieważnym biletem.
No tak, czyli tak łatwo oczywiście nie będzie. Szukamy dalej. Zostały nam jeszcze dwie miejscówki. W sumie można było się tego spodziewać, że coś za prosto było, tak blisko. Ale może, mówię, może się uda, ale jednak się nie udało. Dobra, czyli mamy jeszcze tu jeden i za 160 metrów następny. I obstałem, że ten ostatni, czyli ten za teraz 140 metrów, to będzie ten nasz właściwy bilet. Ale zobaczymy, może nie, może. Rozmawiamy tutaj.
Kolega, ratunek, awaria.
Przepraszam, towarzyszu. Macie może bilet?
Muszę lecieć. Ramenki, na ratunek.
Co?
Zawiodłem wszystkich. Ludzie umierają. Eliminacja była właściwa. Słońce. Dupek.
No nie mogę, co za strata czasu.
Roboty. Nie cieszą się, że pomogły. Nie cieszą.
Będę miał to na uwadze.
No dobra, czyli zostaje nam tamto i obstałem, że tamten cel jest tym. Ale to pewnie też nie będzie takie proste. Czy to jest w tym hotelu? Ten bilet w tym hotelu. Idźmy już tu. Ach, już wiemy, z kim będziemy rozmawiać. To będzie ten gość. O, idźmy tam na górę. Jej, dobra. Teraz już połączyłem tropy.
Ej. Tak, to jest.
Towarzyszu, możecie mi dać bilet? To pilna sprawa.
Wy żyjecie? Uciekajcie! Jak najszybciej opuśćcie ten teren!
Nie mogę. To ja mam posprzątać ten bajzel.
To samo myśleliśmy, kiedy zawył alarm, a teraz się ukrywamy zamiast naprawiać roboty.
Przykro mi, towarzyszu. Nie musicie się już ukrywać.
To znaczy, że mnie zabili? Wiedziałem!
Naprawdę? Ale jak?
Minęło już kilka dni, a ja ciągle siedzę w tym samym miejscu i w ogóle nie pamiętam, co się działo, zanim włączyli alarm.
Czyli pewnie macie stary bilet.
Nie, mam miesięczny. A może to już następny miesiąc? Od jak dawna tu leżę?
Nie, wciąż mamy ten sam miesiąc. Mógłbym pożyczyć ten bilet towarzyszu? Wam nie jest już potrzebny, a ten cholerny Rafik robi sobie ze mnie jaja.
Widzieliście Rafika? W żadnym wypadku się do niego nie zbliżajcie. Jak coś do niego powiecie, to was zabije.
To się zgadza. Od rozmowy z tym kretynem mam ochotę się zabić. To jak z tym biletem?
To znaczy?
Macie go czy nie?
To tak, weźcie sobie, jest w kieszeni. Ja nie sięgnę.
Jasne. Dziękuję, towarzyszu.
Nie rozmawiajcie z Rafikami, są niebezpieczne.
I mamy bilet. Faktycznie ten. Okej, no dobra. Lecimy z tego polimeru i lecimy od razu do ciągu. Ciekawe, dlaczego ten technik powiedział, że rafiki są bezpieczne. Przekonamy się pewnie. Nie, lepiej, żeby nie, że lepiej, żeby dla nas byli normalni. Różnie bywa. Jaką tu rzeź te roboty z stacji. Sakra, ciało tu leży. Trzeba przyznać, rzeź niezła. Dobra. Wsiadamy do pociągów, tak.
Dzień dobry, towarzysze.
Dobra, pominę już tą rozmowę. Ten bilet.
Ten bilet może być? Dasz mi w końcu pojechać?
Dlaczego nie powiadomiliście mnie wcześniej o dokumencie podróży, towarzyszu? Mógłbym przyspieszyć odjazd pociągu.
No bo wtedy go nie miałem.
A więc to nie wasz bilet. Podróż z biletem innego pasażera nie przystoi obywatelowi kraju Rad.
Co powiedziałeś?
Proszę się nie martwić. Po analizie danych stwierdzam, że jesteście oficerem służb mundurowych badającym sytuację awaryjną. To jasne, że w tych okolicznościach przysługuje wam bezpłatna podróż.
Heh, serio?
Proszę zająć dowolne miejsce. Pociąg odjeżdża za 10 sekund.
Wow, to prawdziwy cud technologii.
Pociąg odjeżdża ze stacji. Następna stacja Sołnecznaja.
Okej. Szkoda, że wcześniej nie mógł nam dać.
Charles, historia śmierci profesora Zacharowa wydaje mi się prosta. Co ci się w niej nie podoba?
Już to przerabialiśmy. Zbyt wiele w niej pytań bez odpowiedzi.
Słuchaj, muszę dojść do prawdy. Seczenow to jedyna bliska mi osoba, dobra?
Rozumiem, towarzyszu majorze, zatem w czym dokładnie tkwi problem?
Nie wyobrażam sobie, żeby Seczenow zabił swojego przyjaciela. To nie ma sensu. Znaczy, po co mu to?
Właśnie, po co? O ile Zacharow nie zdradził go tak samo jak inni współpracownicy, na przykład doktor Filatowa.
Filatowa szła ślepo za Pietrowem. Jest zakochaną kobietą. Nie myślała trzeźwo. O cholera, co to za... Oż ty kurwa, ja pier... Kurwa, poważnie!
Stacja Słonecznaja.
To po przejażdżce.
Następna stacja.
Sztok?
Okej.
Nie umieraj mi tu, człowieku! Szybko, wstawaj i znajdź kryjówkę. Gadaj. Co mówił Seczenow?
W porządku, dobra. To tak.
Spokojnie.
Dobra, to tak. Towarzysz Mołotow teraz tu jedzie do... Dobra. Towarzysz Seczenow chce, żebyście tam pojechali i zaczęli ćwiczenia sytuacji awaryjnej. Jasne?
Po jakie licho? Dobra, niech będzie.
A, tak.
Coś jeszcze?
A towarzysz Seczenow prosił przekazać to urządzenie.
Może się przydać.
Agencie P3, jesteście żołnierzem! Powinniście mnie osłaniać!
O co ci chodzi?
No to mnie osłaniajcie!
Co? Chwila, dokąd się wybierasz? Spierdolona szmata.
Ładnie tu. Zupełnie jak w Moskwie.
Nawet lepiej, bardziej futurystycznie, na większą skalę.
Okej.
Moje dzieło.
Czyli tak z nami tutaj postąpił.
Że co?
Błąd językowy. Chciałem powiedzieć, że to moje ulubione dzieło.
Dobra, poligony. W zakładzie 3826 jest wiele ukrytych poligonów, w których możesz znaleźć przeróżne schematy pozwalające ulepszyć swój arsenał. Wejście na poligon jest oznaczone na mapie tajnikiem. Co więcej, automat renowacyjny Nora jest w stanie określić przybliżoną lokację poligonu, na którym dostępne są potrzebne schematy. Wybierz ulepszenie, naciśnij M, by otworzyć mapę, która wskazuje orientację położenia poligonu z tym ulepszeniem. Okej. Na wystawę. On oczywiście nas zostawił. Dobra. Z racji, że mamy tu zapis, to wydaje mi się, że to będzie idealny moment, by sobie właśnie w tym miejscu zakończyć nasz dzisiejszy odcinek. Także dzięki bardzo za oglądanko. Jak zawsze oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, komentarza i co? Zapraszam Was na kolejne odcinki naszej serii z gry Atomic Heart. A na teraz to wszystko. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!